I witam was, ten Repus to jest odcinek z C K dwa, widzicie to trochę w gorszej jakości, gdyż iż ponieważ jest to wyświetlanie także na streamie, na którego zapraszam, oczywiście wszystko w opisie i tak dalej, i tak dalej. Co robimy? W sumie nie pamiętam. Jak zauważyłem chociażby parę odcinków u Niedźwiedzia, to on tam tłumaczył niektóre mechaniki, które, które wcześniej nie stosowałem. Kuźwa, nie myślę, że zgubiłem gumkę od słuchawek. Cholera. Nie trzeba to, tego poszukać, a może miałem w kieszeni od spodnia, a spodnie dałem kuźwa do prania i mam po słuchawkach. Tyle, dziękuję, do widzenia. Będę musiał pamiętać, ale będę musiał ich znaleźć. Ale wracając do e, gry. E, widziałem u Niedźwiedzia. E, u Niedźwiedzia było, że e, on tam dużo rzeczy opowiadał, także jak grać niektóre mechaniki i jak na przykład, że jak jest się cesarstwem, to żeby maksymalnie dwa królestwa można posiadać, tytuły królewskie, a najlepiej jak jest się królem, to nie posiadać kilku. Więc często te kró- tytuły królewskie się odręb- odrębniają od nas. No i właśnie coś tak poczułem, ponieważ co chwilę jakiś Śląsk, Czechy, Litwa chcą się uwolnić, Pomorze. No i zostanie mi takie kurwa nawet mniejsze niż Wendish Empire, niż było na początku, startowałem z trzema prowincjami chyba. Ale co robimy? Ja sam nie wiem. Teraz Kujawy były moje, tak? Nie. <gasps> Kalisz mi zabrali, który zawsze był moją rdzenną prowincją narodową. W takim razie jaką ty masz trzecią rdzenną prowincję narodową? Kupię zobaczyć twoje rdzenne... Witam. Zobaczyć twoje rdzenne prowincje narodowe, feudal. Um, jak to się kurwa to sprawdzał? Rodzina, wasale. Go to the barber. Ej, fajne, to dodali? Bo tego nie widziałem wcześniej. Na modzie... Czyli grę o Tron to ja mam zamiar przeczytać, jeżeli chodzi o grę o Tron, dlatego że nic nie grałem z gry o Tron, ani w jakiej żadne mody na C K dwa, ani żadne e, gry z tego, z Telltale Games, chyba tak to się nazywało. I dlatego chciałem, aż chcę przeczytać, gdyż dla mnie serial to jest jednak takie, no kuźwa, no nie, no nie, no nie powinno się. Ostrzeżenie dziedziczenia wasali. A, stworzyłem, e, zacząłem jakiś tam festiwal, ja, e, Jarilo. E, burmistrz Witosz zostaje głównoprowadzącym tego.
Świetnie się bawiliśmy w przebraniu dzikusów, tańcząc złączeni. Że ktoś przez nieuwagę się podpa- nas podpalił. Zyskuję okaleczenie. Ach, kurwa. Zdarza się. Malfrida Mislawic twierdzi, że będzie lepszym mistrzem szpiegów. Czy będziesz lepszym mistrz, lepszą mistrzynią szpiegów? piętnaście i dosyć mnie lubisz. Kontra mój obecny... Tak, będziesz lepszą mistrzynią szpiegów. Badasz od razu technologię, gdyż w sumie tylko po to się szpiegów wysyła. Opinia wasali zwiększona. Another guest when loud screams of passion interrupt. In the corner of the room, in a full view everyone else, Wódz Gniewosz is engaged in carnal pressure with one... A, czyli że ten staruszek... Ile ty masz lat? Masz do tego żonę. piętnastoletnią, wcześniej miałeś jeszcze jedną żonę. Eee... Jeszcze... Mojej dynastii? What ty szmato, jak tu mogę cię zabić postać? Nie, nikt się nie podprze. Zaproś do spisku. Uwięź. Nie. Odwołaj tytuł. Nie, ale... No kuźwa, ma żonę z mojej krwi. I co robi? I rucha się z jakąś laską. Po środku imprezy. A jak e, można zrobić serial na podstawie książki, gdy książka nie wyszła? No, logika. Dostałem sto prestiżu, sto pobożności. A nie mam jakiejś misji tutaj? Nie. Ale zwiększyć biegłość w dyplomacji. E, wasale. Miałem mieć opinię, bo to, co chcę zrobić, to jest teraz zmienienie systemu dziedziczenia. Wiesz, na przykład teraz mam w ogóle wyjebane, kto jest moim dzieckiem, gdyż i tak jest duże prawdopodobieństwo, że nie zostanie tym dziedzicem, no to już se odpuściłem nawet. Ryksa z Wendish Empire, to sojuszu żadnego nie da. Ale kazirodztwo może być.
Aha, czyli spoilery im walił. Ładnie to tak staruszkowi czynić. Wybierz opiekuna. Okej. Ja chciałem zrobić. O czymś gadałem. A, że muszę, chcę wybrać system dziedziczenia normalny. Żeby był normalny, czyli że em, niskie mniemanie. Jak nie lowcia, to daj mi więcej? Nie. E, chciałem zrobić, e, gdyby umarł przed zakończeniem sagi. E, gdyby... E, muszę polepszyć relacje z wszystkimi na plus, to jest co najmniej, i muszę zobaczyć, co jest, gdzie jest tutaj, to było? W prawach to było. Pierworództwo. E, co to jest w ogóle? Tytuł domeny is a viceroyalty, czyli domena musi być w viceroyalty, czyli kuźwa co? Moment. E, viceroyalty. Crusader Kings dwa. Harmęż. Vice... Non-tribal Emperor tiers character will be able to point viceroys. Lifetime governorship, the title goes back to the liege on death. Czyli kurwa co? A character demands almost but not quite like the while usually uh, provide the majority of his income, as well as decent amount of lives. It is within one's demands that most construction occurs. Dobra, zesrałem się, przetłumacz mi to. To jest, to jest swojej posiad... posiadłości. Limity demense. Desmen. Demens. Des, demesne.
E, co to kurwa jest? Bo ja nie ogarniam. Piszą jakieś prawa i tak dalej. Może ktoś z widzów ma jakiś pomysł, co to jest. Nie, nikt nie podpowiada. Start date, back, push. Cesarz jaki tutaj będzie mógł wyznaczyć wicekrólów. Okej. Okay. Jeszcze wice royalty. Jest tylko tutaj, tak? Nie ma nigdzie indziej w tekście, okej. Wracam już do gry, tutaj nie, nie. Żadne F P S y na razie się nie zgubiły, czyli że internet mnie na, na razie kocha. Nadaję wasalowi, czyli że muszę mieć jakichś wicekróli, tak. W takim razie, czekajcie. Jak to można nadać? Nadaj tytuł ziemski. Czy muszę... Chodzi o to, że chcę stworzyć... Czy mam tutaj możliwość w prawie, prawo. Pierworództwo i mam napisane spełnione jedno z poniższych, właściciel tytuł domeny is a vice-royalty, czyli że e, właściciel musi mieć tytuł domeny vice-royalty. E, tutaj to High Crown i tak dalej to już próbuję spełnić, chociaż będzie problem z tym. Nie wiem, czy to nie usunąć na razie po prostu. Że ty nie możesz być wicekrólem tytułu. Ja pierdolę. Nie miało... Kurw. Nie miało sensu. Chodzi o to, że nie mogę być wicekrólem tytułu. A jak nie zostać wicekrólem tytułu? Teraz jest takie pytanie. A jaki twój błąd? Bo ja nie wiem. O, tutaj w ogóle nie sprawdzałem. Eunuchów i karłów nie mam. Błazena dworskiego nie chcę chyba tworzyć. Już się nie opłaca, chyba że on coś daje.
A, z ciebie się pośmieję, chodź tu. Podczaszy. Wydałby się jakiś podczaszy, który ma opinię na granicy, na przykład taki chief. Kurwa, ja go cały czas tak boostuję. Wearable Elder, o! On już mnie tutaj lubi, lowcia mnie. Wearable Eldery są rozdane. Puh! Może ciemnica? Może ciemnica? Wodzu Sandomierza. Zostań, zostań, nic nie klikaj. Okej, z tą mam relację dziewięćdziesiąt cztery, z tą mam relację siedemdziesiąt sześć. Ale jaki twój błąd? Wyjaśnij mi, co kuźwa mam zrobić, bo ja serio, serio nie ogarniam. Jak mam tego wicekróla nadać? Ja pier... ale sobie... Mówcie, że mam lepszy... <gasps> Mam lepszego jak cholera. Ale wezmę tego, żeby z nim relację polepszyć. Oszpecenie blizną. O, ale zajebiście. Eee, wysłać dar? Ile ty byś chciał? Pozwolę sobie. Fabrykować roszczenia. Do czego mógłbym roszczenia sfabrykować? Nigdzie mi się na razie nie spieszy tak z ekspedycją. Mam zamiar pograć trochę pokojowo. Póki kraju nie ogarnę. Więc poprawię relacje. Ja chcę dziedzictwo normalne. O, <laughs> ale ma narzeczoną. BOOM! Dobra, teraz przeczytam. Spójrz na możliwości. Wystarczy, żebyś miał High Crown Authority i nie trzeba bawić się z Vicereality. Wiem. Ale tak to jest? Czekaj chwilę, bo ja myślałem, że... Stop. Pierworództwo. A tak, to jest w tym rzędzie. Okej, sorry. Serio, ja myślałem, że e, tu jest... Nie wiem, kuźwa, jak to wytłumaczyć. Że spełnione jedno z poniższych jest równocześnie na spełniono jedno z poniższych. Kolejnym, które daje e, High Crown Authority. Nie zauważyłem. My bad, my bad. Ja zarabiam siedem. Moje wojsko jak wygląda? Obudowuje się, więc i tak na razie nie mogę wojen prowadzić. Jakim królem, jakim władcą? E, tam, nie szkoda mi go. Z jakim władcą ja mam negatywne relacje? Bar-, raczej tak na granicy negatywnych relacji. Głównie z ludźmi w więzień. Kurwa, ja zaraz od tronu wywalę. Wy nie będziecie mi tutaj... Take concubine. W sumie take... To telefon, S M S czy jakaś wiadomość?
<gasps> Możemy jutro nagrywać YouTube Universalis. W końcu nie będzie tej przerwy, o którą właśnie mogliście przed chwilą zobaczyć na kanale. E, mogę wyruchać im laskę. Ale nie chcę ruchać kogoś z mojej dynastii. Ona ma dosyć duże... Ty, jakiej jesteś religii? Old Slavic! Spalić. Nie zalegalizuję cię. <laughs> Kolejnego ziomusia zabiję. A mogę mu odwołać tytuł po prostu i przestanie być... Ale on ma duży tytuł. O. <gasps> Świetnie. Powiem ci tyle. Wypierdalaj. Ruszę chwilę. Nie znikniesz moich wasali? Ale ja pierdolę. To może był zły, zła decyzja dosyć, gdyż przeszło trzech dzieciaków, które będę musiał mordować cały czas. Człowieku, idź w oddziały. Kuźwa, nie wiem. Chodzi o to, że raczej... Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Jest taki problem, że ja mam trzy domeny. Cztery teraz. Cztery domeny mam. Zajebali mi jedną z trzech prowincji, których miałem od początku gry, czyli Kalisz. Musiał wchłonąć ich... Powiedz wojnę. Na drowia, Opole. Ja, światło mi miga. W ogóle dzisiaj fajnie śnieg padał. Brandenburgia, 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 Brandenburgia. Make tributaryty. Się nawet nie opłaca. Zawsze są najemnicy, ale także hajsu nie mam zbyt dużo. To jest problem. Ja mam tutaj dziewięćset na lata. Chciałbym mieć więcej hajsu. Mm, ale jest problem, że zabrali mi Kalisz. Kalisz był jedną z trzech moich głównych prowincji na początku, którą zawsze boostowałem. Znaczy, no, jak byłem plemieniem. Jak skończyło mi się plemienie, plemion, plemiona, to wszystkie tribesy zmieniły się na zamki. A ze zmianą na zamki e, wszystkie budynki, które miałem, zostały zniwelowane, ponieważ wtedy na przykład miałem budynki, które pozwalały mi, znaczy można było budować je za prestiż. Czyli że za samą chwałę królowi.
Eee, racja, mógłbym rozbudować na przykład to, wielkość oddziałów. Kurwa, czemu tego nie rozbudowałem? To ja sobie myślałem. Teraz muszę rozbudować swoją domenę. Jak już Kaliszu nie ma, to chociaż Poznań i... to. Hrabstwo Lito Szmechwice. Czemu nie ma? Czemu niewłaściwy? Powinna być zażądana. Make, <laughs> make capital. Nie utwórz nowego wasala. Wspominam o karierze w kościele. Okej, akurat chciałem tobie, synu drogi. Mam taką jedną domenę, którą chciałem komuś ofiarować. Hrabstwo Lito Chrzmiewice. Wiesz, opiekuna jakiegokolwiek, a w sumie nie. Wybieranie opiekunów jest na tyle dobre. Znajdę ci mąża, co ty na to? Jest o tyle dobre, że polepszają się wtedy relacje. Przedweźmiemy kogoś takiego z Chiefa z Luneburga. I polepszą mi się z nimi relacje. Opiekun. Znaczy z nim. A ja mam już czternaście. Pięknie jest. Pięknie siedzi, pięknie wygląda. Intrygi. Przedstaw debiutantkę, nie. Spiski nie wyglądają zbyt groźnie. Nikt nie chce poprzeć, więc anuluję to na razie. Administration, feudalne, imperialne. Co to jest za różnica? A feudal society hierarchy. Owes fealty to. Zwiększa mi vassal limit, ale to jest zajebiste. A jest Viceroyalty, Known, Kingdom, Duchies. Enables Kingdom Viceroyalties. Allow Duchy. To chyba robi naszego państwa takie H R E trochę. Tak patrzę. Hello, witam. Ile jest nagrania? Kurwa, tu mi obecnie zapał długości nagrania. Live trochę trwa. Nagranie pewnie też, ale zrobię dłuższe niż gówno tutaj robię na razie. Dziękuję cele akademicki teolog. Jaki ty jesteś? Niezły. Ale nie jesteś perfekcyjny. Dostanę prestiż? A może dostałem, nie wiem. Jaki zaciąg wasalny? Gdzie mam zaciąg wasalny? Ja pierdu, plądrują mnie, a tego nie widzę. Ja mam zaciąg wasalny.
Nie mam zielonego pojęcia, ale zanim na nich ruszę, to jeszcze raz spojrzę na nich. No kurwa, no coraz więcej osób mnie nie lubi. Religię. Old Slavic już znika z mojego państwa. Weź konkubinę. Jakąś młodą fajną. O, nie. Ale ta tak. Eee, zabić postać. Przydałoby się kogoś zabić, bo już nikogo nie zabijamy. Dziedzic jest w zamknięciu. Dziedzic jest na wolności, czyli tego, co mają w zamknięciu. Mordo, wezmę sobie ten pasek po prawej podpowiadam ja. Ten? Ten. <gasps> Jezus Maria, to takie coś istnieje! Magia. Co to jest? To jest moja prowincja. Ja pitole. Płytka fosa. Ale to ja tego nie stracę? Hmm, prawe uwięzienie. Ten mnie dosyć lubi, ten też mnie dosyć lubi. Jest napisane jakieś spiski, ty robisz? Zabić księżka, księcio Mieszka. Czy księcio Mieszko to mój syn? Nie. Tego mordu ile chcesz. Nie będę się wtrącać. A ty masz zabić Adelaida Chościsko. Czy Adelaida Chościsko to moja córka? Nie, ale zakończ spisek. Szerzenie dziedzicela dziedzictwa. Możesz wysłać roszczenia. Oj, chyba w końcu go zaatakuję, ale przydałby się, żeby mi się te fosy rozbudowały tutaj. Zablokuj go sobie. Blok. Okej, ale przydałby się także ich zniszczyć. Ty, głupia kurwo. Ja cię ledwo wzi- chyba wziąłem, ty jesteś świeża. Nie, ty nie jesteś świeża. A nie, przydałby się jakiegoś wasala zabić. Zapomniałem ustawić tego, żeby mi wasala zabiło. Zabili.
Zabijcie tego dziecioka. Do it, intrygi, wezwij i samo się potoczy. Ech, żeby nie mieć problemów z wojskiem, to zbiorę go od wasali. To jest dwa tysiące, bo jakoś kuźwa nie widzę. Książę Jarosławie. A, to chyba pięćset idzie, ale nie wiem, czy to moja. Świetnie, zabijcie go. Bardomir. Pościsko, zdradził mnie z moją konkubiną. Mój krewny. Wszystko wiadomo. Ty się będziesz dzieckiem się opiekować. Okej, zginął. E, intrygi. Nie. Wasale. Tak się polepsza relacje z wasalami. Nauczcie się tego tak na przyszłość. Zabij. I wszyscy. A przydałoby się z owym dziedzicem polepszyć relacje. Kurwa, on jest dziedzicem. Jak ty mnie... W... Weź, umrzyj. Okej? Przydałoby ci się umrzeć w końcu. Dobra, stop. Ktoś tutaj coś proponuje, zaaranżuj ślub. Dobra, ja w tym momencie zakończę odcinek, zobaczenia w kolejnym, mam telefon. Pa.